Każda osoba z przeprostem w stawie kolanowym, która chciałaby się skoncentrować na przywróceniu nieco bardziej optymalnej biomechaniki pracy stawu kolanowego, powinna skoncentrować się przede wszystkim na sile grupy kulszowej oraz rozciągnięciu struktur przedniej części naszego uda. Zanim przystąpimy do ćwiczeń rozciągających mięśnia czworogłowego, głowy prostej, powinniśmy się skoncentrować także na rozciąganiu tych struktur, które znajdują się nieco głębiej naszego stawu i w tym przypadku mówimy właśnie o torebce stawowej. Wykorzystamy sobie do tego ćwiczenie, które powoduje właśnie rozłączenie dwóch powierzchni stawowej na zasadzie sprężynowania dobocznego poprzez zrobienie dźwigni kawałkiem materiału w stawie kolanowym. W tym celu wykorzystamy właśnie kawałek materiału zwinięty w rulonik, to może być oczywiście mały ręcznik. Wkładamy ciasno blisko stawu kolanowego, blokujemy staw kolanowy i wykonujemy taki ruch zbliżenia pośladka do kości piętowej, aż do uczucia takiego dyskomfortu przedniej części stawu rzepkowo-udowego. Utrzymujemy tą pozycję, przyjmujemy ją i utrzymujemy tę pozycję przez kilkanaście do kilkudziesięciu sekund. Możemy ją powtórzyć oczywiście kilka razy w zależności od potrzeb i dopiero po tym ćwiczeniu moglibyśmy się skoncentrować na przyjęciu pozycji rozciągających przednią część naszego uda. Pamiętajcie, że każdą pozycję rozciągającą, mobilizacyjną przyjmujemy do momentu uczucia dyskomfortu. Staramy się nie poruszać w obszarach bólu. Doprowadzamy do pozycji rozciągającej, do uczucia dyskomfortu i w tej strefie się poruszamy. Dlatego, aby móc poprawić jakość poruszania się i nieco biomechanikę stawu kolanowego, moglibyśmy się skoncentrować na przywróceniu równowagi napięć mięśniowych w okolicy stawu rzepkowo-udowego. Tyle z mojej strony. Napiszcie w komentarzu, czy w Waszym przypadku to zadziałało i do zobaczenia w następnym materiale.